Nazywam się Jacek Ośko i reprezentuję firmę KANO, która zajmuje się produkcją kajaków i sprzedażą kajaków importowanych. W tym roku na targach właśnie w Warszawie chcieliśmy zaprezentować nowe kajaki firmy Perception angielskiej, której jesteśmy jedynym przedstawicielem na rynku polskim. Jest to kajak Prodigy, to, który jest kajakiem dwuosobowym przeznaczonym do typowej rekreacji lub kilkudniowych spływów. Jest to kajak, który różni się nieco od swojego poprzednika, czyli kajaka Kiwi trzy, konstrukcją. Przede wszystkim ma nieco większy kokpit, co powoduje, że jest więcej miejsca dla kajakarzy wewnątrz. Ma zmienione siedzenia. Ma, siedzenia są przesuwne, które pozwalają też ustalić pozycję kajakarza w zależności od jego warunków fizycznych, głównie wzrostu. To jest, jeżeli chodzi o dwójkę. Jeżeli chodzi o kajaki jednoosobowe, są nowe kajaki o nazwie Expression, Expression czternaście i piętnaście. Różnią się one między sobą długością. Jeden jest, jest czternastka, piętnastka, jest to wymiar kajaka w stopach podany. Co prawda nie jest to, nie jest to długość idealne, idealna w stopach, tak jak, tak jak wychodzi z przeliczenia, natomiast żeby odróżnić te kajaki długościami, dłuższy nazywaliśmy piętnastką, krótszy to jest czternastka. Są to kajaki też ekspedycyjne z przeznaczeniem na długotrwałe wędrówki kajakowe. Kajaki te są wyposażone w luki hermetyczne bagażowe, siedzenie, komfortowe siedzenie z oparciami, podobnie jak tam było w kajaku Prodigy, które można przesuwać w pozycjach z oparciem, które można przesuwać w pozycji pionowej i poziomej. A także, co jest dosyć ważne przy tego typu kajakach, zostały wyposażone w płetwę mieczową, która to płetwa może zostać wysunięta podczas płynięcia. Bardzo stabilizuje kierunek płynięcia kajaka na wprost. Pomaga po prostu w utrzymaniu kierunku kajakarzowi, szczególnie na otwartym akwenie. W momencie wpływa-, wpłynięcia na wodę bardziej bystrą, płetwę można w każdej chwili schować. Regulacja znajduje się tuż przy, tuż przy siedzeniu, przy kokpicie kajakarza, także nie odwracając się, nie zaprzątając sobie uwagi jakimiś zbędnymi ruchami, można tylko jednym ruchem ręki tą płetwę wysunąć lub schować. W, te, w momencie, kiedy płetwa jest schowana, kajak lepiej przechodzi przez przeszkodę, czyli na powiedzmy płytszy, płytszym akwenie yy, będzie przechodził przez przeszkodę dużo lepiej, a dodatkowo staje się bardziej zwrotny. Występuje też w wersji najbogatszej z urządzeniem sterowym, które urządzenie te sterowe pomaga oczywiście przy manewrowaniu kajakiem, przy skręcaniu. Regulacja następuje za pomocą pedałów umieszczonych w kajaku, czyli systemem nożnym.